Siemanko. Tak wygląda motor po rozebraniu. Jakieś 2 godziny mi to zajęło. Wprawnej osobie by to pewnie zajęło godzinę. Ale dzisiaj Wam pokażę, co tutaj z tym motorem jest zepsute. Na początek sobie sprawdzimy wałeczki, jak to wszystko wygląda. Tutaj właśnie nie wiem, widzicie takie pęknięcia jakby? Nie wiem, czy to są pęknięcia, czy to są jakieś takie ślady zużycia. Trochę to dziwnie wygląda i jest prawie na każdej tym mocowaniu wałka, że tak to nazwę. Pewnie to ma fachową nazwę, pewnie wy wiecie lepiej. Tak wyglądają tutaj te wszystkie gładzie. Nie wygląda to źle, natomiast no nie wygląda to też idealnie. Nie wiem, jak ta moja kamera dzisiaj tutaj wam to pokazuje. Zaczyna być trochę ciemno. O, widzicie, tutaj trochę jest przeszlifowana. I tak gdzieniegdzie one są tak przeszlifowane. Wanosy i te napinacze chyba są jeszcze sprawne. Ten jest, wydaje mi się, że sprawny. Tu jest trochę gorzej, bo ten po prostu wylatał. Ja go odkręcałem, a ciężko było odkręcić w ogóle to koło. To no, on pluł cały czas olejem, <laughs> więc podejrzewam się, że on jest zepsuty. Nadaje się do regeneracji, jeśli nie do wyrzucenia. Ten element w tamtym mi pękł, jak próbowałem pneumatem odkręcać, bo się napięło i po prostu strzelił. Tutaj ten ślizg. No, tak wygląda to na wałkach z tej strony. Nie jest źle, wydaje mi się. Natomiast no, widać zużycie tego motoru. Lekkiego życia nie miał. Dobra, a tak wyglądają głowice od spodu. Nie wiem, czy to było bogato, czy tutaj było ubogo. Są takie osady, jakby jak kamień trochę. Tak to wygląda. To jest głowica prawa, patrząc na motor, czyli lewa. Jeśli brać pod uwagę kierunek samochodu. Tutaj jest takie coś ciekawe. Dziwnie to wygląda. No i tutaj to jest, zalało się, że tak powiem. I to jest chyba ten, tak, to jest ten z tymi zaworami, które tutaj lały. Nalała się do nich woda. Zresztą głowica wygląda ok. Oczywiście w tych miejscach najbardziej newralgicznych tutaj mogło coś pęknąć. Też będzie trzeba sprawdzić jeszcze dokładnie zaraz.
A przyczyna, uwaga, uwaga, przyczyna niedomagania motoru znajduje się w tłokach. Na początek takie mniej poważne sprawy. O, tutaj widzicie? Porysowane. Tutaj już bardziej. O, mamy takie ryski. Tutaj też bardzo fajnie to widać, jak jest porysowane. Ale to jest nic. Ta strona, czyli prawa, wygląda już tak. Nie wiem, jak to teraz na kamerze widać, ale tutaj po prostu są mega rysy, a tutaj to już chyba nie trzeba komentować. Po prostu to wszystko się zatarło. Motor się zatarł. Jest zatarty. Dlatego nie było komprechy. Dziwne, bo jakaś kompresja w ogóle była. Jakoś te pierścienie jeszcze trzymają. I ona była nierówna na wszystkich cylindrach. Znaczy w sumie była w miarę równa, około 3, ale wszędzie, że tak powiem, było słabo. Na jednym było gdzieś 6, chyba na tym. Ten był chyba 6, a reszta miała po 3. No ale widać, jaka tutaj była siła, jak to wszystko się rozwaliło. Tak, także będzie piękny stolik z rozwalonymi cylindrami. <laughs> Powiem wam, że teraz jak to się wszystko rozmontowało, to wcale nie jest taki duży. Jeszcze jak miskę zdemontuję, o ile mi się uda w ogóle ten wał zdemontować, bo nie zdemontując wału, to nie... Czy ja wyjmę tłoki? A nie, wyjmę tłoki. Wał zostanie najwyżej. Dodatkowym ciężarem będzie dla stolika. No nic. Tyle. <laughs> Tyle. 2 godziny i diagnoza zrobiona. Jakbym wiedział, że to tak szybko, to bym wcześniej to zrobił. Teraz trzeba tylko to wszystko posprzątać, uporządkować, coś zrobić. Głowice może jeszcze są do odzyskania. Wałki, może wanosy, ktoś może je przytuli. A reszta na stolik i na złom. Tyle. Jeśli się podobało, to wiecie co robić. A ja was pozdrawiam. Cześć.